Halo, to w ogóle działa? Halo? Halo, słychać mnie tutaj? O! <laughs> Myśleliście pewnie, że już więcej się nie zobaczymy, czy coś, prawda? No właściwie ja też miałem taką nadzieję, no przynajmniej jakąś przerwę sobie chciałem zrobić, odpocząć, napić się winka, widzicie tu czerwone, słodkie, półwytrawne. No ale nie, ściągnęli mnie prosto z urlopu, chciałem sobie gdzieś wyjechać daleko w Bieszczady albo na jakąś tropical. No ale właściwie chyba aż tak wiele się nie zmieni wobec tego, no cóż. Zapraszam na film. Z tej strony Kuźwa. Osobiście wolałem menu już z pierwszej części, ale trudno. Z tej strony Dracon94, witamy w kolejnej serii właściwie zagrajmy w Danganronpa 2 Goodbye Despair. Ja pierdzielę, ale pixel arty. Jest z nami Marshall.
Ja witam wszystkich.
No. Znaczy kwestia jest tego typu, ustaliliśmy, że dwójkę będę tworzyć ja i ja będę tym, dzisiaj w tej drugiej części będę mainem ja.
No, witam. No.
I od razu taka kwestia wyjaśnienia, bo cóż, no biorąc pod uwagę to, jak tam szło nagrywanie Ronpy, w sensie tej pierwszej i ogólnie taki nasz cały harmonogram, to wyszło na to, że chyba, nie wiem, kiedy będzie ostatni odcinek.
No, wzloty i upadki. No, znaczy generalnie 17 kwietnia będzie przedostatnia ta sesja ze śledztwem z ostatniego rozdziału, więc...
No, czyli 17 kwietnia, czyli to będzie jakieś...
Czyli w maju.
No, czyli w maju, dobra, czyli gdzieś tak w maju będzie, kończy się Danganronpa, a my nagrywamy to we wrześniu.
No...
Wy oglądacie to, u was jest teraz maj, u nas jest połowa września i właściwie to, no,
2020 dodajmy.
20, żeby nie było, także i właściwie jak to nagrywamy, to to będzie lecieć we wrześniu, może już w maju, może w czerwcu, u nas jest wrzesień i właściwie sobie rozmawiamy do was w przeszłości, także nawet jesteśmy ciekawi w ogóle, co się tam dzieje u was i tak dalej, czy już Eluwina się skończyła i tak dalej, także jakby co to piszcie w komentarzach, bo jesteśmy ciekawi.
Nie, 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 Drakonie, Drakonie. No, generalnie udało nam się stworzyć taką serię, która się zamieniła w taką kapsułę czasu, czyli teraz generalnie możemy... Bo, Drakonie, chcesz coś powiedzieć dla potomnych w tej serii?
Obejrzyjcie sobie wyścig z Monzy z tego roku.
<laughs> No albo...
I Mugello w sumie też.
No Mugello, kurde, dawno takiego wyścigu nie było, no.
Warto było. Tylko szkoda, że Hamilton wygra. O, wiesz co? My tutaj możemy wszystkim spoilować to, co się działo w trakcie wyścigów.
No actually może...
Przecież chyba przez te pół roku, bo przecież za pół roku to chyba i tak ktoś obejrzy, nie?
No oczywiście. No, możemy powiedzieć już o tym, że...
Tylko nie spoilujcie nam w komentarzach, kto wygrał, kto został mistrzem, okej? Bo i tak wiemy, że w sensie... Tylko nie spoilujcie nam w komentarzach wyścigów, okej? Bo... No.
Znaczy, może zaczniemy tą serię od tego, że powiemy sobie krótko, co się działo w poprzedniej części, bo myślę, że już chyba mamy otwarte światło na spoilery i raczej ten, kto odpalił ten filmik, raczej już powinien być zaznajomiony z pierwszą częścią.
A, no to też faktyczne.
No to generalnie no to może jako ekspert od Danganronpy <laughs> z Bożej dupy, może zacznę.
Dangan Expert.
No, że się przygoda zaczyna od tego, że niejaki bohater, który nazywa się Naegi Makoto, trafia fartem tak naprawdę do bardzo topowej szkoły, która generalnie...
Wyobraźcie sobie, że trafiacie do... Nie wiem, Oxford, Harvard. Co jest teraz takie najbardziej zajebiście prestiżowe?
Znaczy... Czekaj, jak się nazywa?
W ogóle jakakolwiek uczelnia, gdzie są egzaminy wstępne, może tak.
No to Harvard.
No to do Harvardu z dupy.
No, Harvard na przykład. No i generalnie, no to w tym uniwersum Hope's Peak to jest takie najbardziej prestiżowe liceum, do którego trafia nasz główny bohater poprzez losowanie, dzięki czemu trafia jako Ultimate Lucky Student, czyli... Jedziesz?
<coughs> Tulejarz. Znaczy ten, no w sumie.
No szczęścia, farciarz.
Też mamy już bani.
No i generalnie okazuje się, że to była pułapka zastawiona przez niejakiego Monokumę, który po prostu zamknął 15 studentów w szkole i wymusił...
W sumie po co my to mówimy? Przed chwilą to oglądali.
No, 2 tygodnie.
2 tygodnie temu to oglądali, aż tak chyba sklerozę wszyscy nie mają.
No i generalnie, krótko mówiąc, wymusił na studentach, żeby się mordowali nawzajem.
Czy, te gościu to Byakuya? Bo nie nagrałem intro, ale widziałem intro.
No jak widać.
Kuźwa mać. Ale się roztył jebany.
No kurwa, no to, tak się kończy zażeranie stresu. Znaczy, generalnie powiem tak. No i Monokuma wymusił właśnie mordowanie się nawzajem poprzez dawanie przeróżnych motywów, używając jakichś tam zachęt, raz nawet hajsy oferował.
O, Wolverine.
No i generalnie niestety nie przewidział jednej potężnej zmiennej, która nazywała się Kirigiri Deus Ex Machina Kyoko, która używając głównego bohatera dosłownie Zdemaskowała po prostu jakby, sprawiła, że opuścił gardę i okazało się, że za wszystkim stała Enoshima Junko, którą poznaliśmy na początku gry, która okazała się nie być Enoshimą Junką, tylko zaginionym 16 studentem Ikusabą Mukuro, która przy okazji była też bliźniaczą siostrą Junko.
Wolverine też z nami będzie. Już trochę tego po nich nie widać, ale cóż.
Gra skończyła się na tym...
Może to cóż, Junko i w sobie i Mukuro trochę nawet do siebie niepodobne, ale no nie wiem, może to jej urok.
Może to Maybelline.
Znaczy się jakieś tam podobieństwa były, tylko że Mukuro miała mniejsze cycki i to wzbudziło podejrzenia innych ludzi, czym oczywiście...
Znaczy innych ludzi. Makoto, bo chyba tylko on się tym przejmował.
No.
<laughs>
Po czym ona wytłumaczyła się Photoshopem. I taka ciekawostka, że w anime, które jest adaptacją pierwszej części, Sakura to zauważyła w stołówce dopiero, bo inni mieli spóźniony zapłon trochę, ale nieważne. No i generalnie Naegi Makoto razem z Kirigiri Kyoko, Togamim Byakują, Aoi Asahiną, Hagakure Yasuhiro oraz Fukamon Toko wyrwali się z tej pułapki.
Zapomniałeś o jednej istotnej postaci.
No.
A Genocide? To też szczegóły.
To jest jedna i ta sama osoba.
Weź jej to powiedz w twarz! Cwaniaczku.
No i wyrwali się z tej pułapki, wymuszając egzekucję na Enoshimie i oni wydostali się z tego świata. Ale co ich spotkało na zewnątrz? Nie wiadomo.
Chuj wie.
I możliwe, że dowiemy się z tej gierki.
Może się dzisiaj dowiemy.
No dzisiaj raczej nie, bo
W sumie istotna rzecz, bo ja to przechodzę na ślepo, na czysto, na nul.
No dokładnie. Że
Dosłownie dzisiaj to ściągnąłem i przed chwilą odpalałem, dosłownie. Jeszcze mi się ten Net Framework musiał zaciągnąć biblioteki, te wszystkie.
generalnie ta gra... Generalnie ta gra razem z... Ta gra z jedynką wyrywają sobie nawzajem koronę obycia najlepszą rompą.
No zaraz zobaczymy.
Generalnie ja jestem...
Chociaż minus, jeśli to jest byakuya, pierwszy minus leci. Chociaż jeszcze sam do końca nie wiem, bo wygląda durnie.
No cóż. No dobra, no to chcesz, Drakonie, coś jeszcze powiedzieć?
Się
Czy po prostu zacznijmy naszą rozrywkę?
Nie no, grajcie już w końcu.
W końcu.
Co mogę w tej chwili powiedzieć, biorąc pod uwagę, cóż, mamy w tej chwili maj albo czerwiec, bo w sumie, nie, w którym maju to będzie wlatywać? Którego maja będzie ta ostatnia sesja?
Znaczy no...
Przedostatnia?
Czekaj, już sprawdzam. Już sprawdzam, kiedy jest... Powiem tak, 17...
One eternity later.
No to w drugiej połowie maja pewnie gdzieś będzie.
Pytanie, znaczy w połowie, ostatni odcinek, ostatnia sesja czy przedostatnia?
Ostatnia sesja będzie na początku maja albo pod koniec kwietnia, więc podejrzewam, że w połowie maja będzie ten.
Aha, czyli w połowie maja, okej, będzie Ronka, czyli...
Potem ci datę publikacji tam powiem, jaka dokładnie, bo ja jeszcze nie skończyłem montować poprzedniej sesji.
No.
No to w takim wypadku jedyny chyba co mogę do powiedzenia mieć to New Game.
No. Powodzenia przy montowaniu tego wszystkiego.
Fuck! Czekaj, ja może...
No, zaraz.
No właśnie.
I na tu na czwór. No jest idealnie.
Na szczęście jestem mistrzem napierdalania, a to jest extras? No dobra, bo no, to na razie mnie to nie interesuje.
To na razie dajemy.
Start story from the beginning.
No.
Bardzo kurwa jak ma ciężko.
No jedziemy. I najprawdopodobniej ja będę zaczynał tłumaczenie, ale chyba ja. No, dajesz.
Zaraz, czemu niby? Co, że na Makoto będzie?
No. A kto powiedział, że ten, kto powiedział, że główny bohater będzie pierwsze słowa miał?
No dobra.
No.
Ale będzie 16 studentów. Nie, w ogóle musimy się podzielić jeszcze, ale to... Dobra, to zaraz.
No ustalimy w trakcie. Najwyżej będzie to... Dawaj już English. Nie, japońskie głosy są słabe.
Co? No dobra, niech ci będzie.
Chociaż jest tutaj Hitsugaya, ale not worth.
Logic. Dobra, difficulty.
Znaczy, powiem ci tak.
Jebać to.
Stój, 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 stop. Moja rada. Ustaw action difficulty na kinda. Zaufaj mi.
Widzisz?
Zaufaj mi.
Czekaj.
Chociaż w tej grze oni wprowadzili coś takiego, że przed każdym trialem będzie można to zmienić, no to najwyżej...
No właśnie.
Najwyżej możesz zostaw mi na...
Zobaczymy, jak nam pójdzie. Znaczy problem... A trudność akcji na czym polega?
Trudność akcji to będzie trudność tych wszystkich minigierek, a Logic chyba nawiązuje głównie do ilości pocisków, jakie będziesz miał podczas tych debat.
A to damy radę. Jakoś. Tylko mam nadzieję, że moja mycha to wytrzyma.
No...
No dobra.
Hey!
Zobaczymy. Hej.
No zaczynasz.
No
A, ja.
Can you hear me?
to, ja mówię, no już powiedziałem.
Kurwa, zaczyna rwać.
Hej, słyszysz mnie?
Слышу, слышу.
To jest Makoto? Nie.
Are you okay?
Wszystko w porządku?
You seem pretty out of it.
<laughs> Wyglądasz trochę na wypompowanego.
To be honest, I'm also...
Szczerze mówiąc, ja również.
No, everyone else feels the same too.
Nie, w sumie każdy czuje to samo.
Since we suddenly got put in this weird situation.
Odkąd się zaczęła ta nagła, dziwna sytuacja.
Hey, are you listening?
Hej, słuchasz mnie, kurwa? No i teraz ty.
Nie czaję. Co ja tu robię? Co się stało? Próbuję to sobie przypomnieć. Zacząłem się nad tym zastanawiać. Jakoś zmusić te swoje dwie tam komórki, które mi latają w głowie, żeby się ze sobą zderzyły i żeby zaczęły ze sobą jakoś myśleć. Myśl kurwa, myśl kurwa. Jak Kubuś Puchatek.
Dobra, udało mi się jakoś pozbierać te stare swoje wspomnienia w głowie jakoś. Udało mi się poukładać w głowie jakoś, co się zdarzyło. A, racja, no ja pierdolę. Uuu.
O. No i Danganronpa 2, żegnaj rozpaczu.
<laughs> Ktoś się bawi w pikselozy. Pixelarty chyba. Piksel... W mono to się... Ten dzień... Ja mówię. Dobra. To, że ja tego nie przechodzę to pierwszy raz, no to ja, nie? Także się pytam. Ten dzień nie był dla mnie zwyczajnym dniem. To był dzień, który nazwałbym bardzo, nie, bardzo cudownym. Bardzo, bardzo istotnym, może tak.
Czekaj już. A właśnie, teraz ja obsługuję Translate'a, rozumiem.
Jak chcesz, ale se poradzę. I kiedy ten długo oczekiwany dzień w końcu nadszedł, czułem dumę, której nie mogłem opisać słowami.
<laughs> Dumę i uprzedzenie.
Właśnie to zrobiłeś, debilu! Nazwałeś to. Czujesz dumę.
A uprzedzenie?
A, w sposób, który nie mogę.
Był taki serial chyba Duma i Uprzedzenia, nie?
Film nawet. Wszystko było, książka była. Czyli się jakby stał się nagle częścią czegoś większego. Nie wiem, to ma sens?
No, skąd my to znamy, co nie?
Chociaż szczerze powiedziawszy, jak mówiłeś o tym ambitnym montażu, który może najwyżej wytnę. A dobra, powiem. Znaczy, jeżeli, no zobaczę, jak mi się będzie chciało. To w sumie mam w chuj czasu, żeby to montować.
Znaczy, za to pół roku. <laughs>
Mam w chuj czasu, żeby to wszystko pomontować. Wszystkie, całą Danganronpę jakoś ambitnie i żeby zdążyć ze wszystkim na czas.
Dlatego montuję to w kwietniu i
Właśnie,
Mam czas do maja.
został mi niecały miesiąc.
pomysł na hazardzik. Weźmy się, załóżmy o $100 symboliczne. Czy skończymy tą grę, zanim się nie pojawi ostatni odcinek z jedynki u mnie?
A to dobre. <laughs> No zobaczymy.
No jeśli raz, no jeżeli dwa razy w tygodniu trzymamy tempo, to powiem ci, że mamy szansę.
Nie, dobra, na razie.
Nawet duże.
Mhm. Właściwie to właśnie tak było się. Po prostu czułem się jak... To było po prostu... Jak, to było jak marzenie. O stary.
<laughs> Nie wiesz, co czynisz.
Masz przejebane. Hope's Peak Academy.
Dobra, wybaczmy głównemu bohaterowi, bo jeszcze nie wie, co i co go czeka.
No. A ten gościu nazywa się... Hinata?
Czekaj, bo ja mam dalej ten... Dalej mam ten Hope's Peak Academy, czy jeszcze nie przełączyłeś?
No bo nie wcisnąłem, ale... Dobra.
Jeszcze przedstawienie będzie.
To miejsce było czymś więcej niż zwykłą szkołą. No pewnie to jest miejscem ostatniego... Dobra, nieważne. Dzieciaki, które chciały grać w baseball, jak taki jeden. Marzyły, żeby mogły dostać się do największych lig.
No, czołowych lig tych.
Dzieciaki, które uwielbiały soccera, mogły dołączyć do no do nogi w sensie, no bo to jest angielska, amerykańska w sumie.
No w piłkę nożną grać.
Mogły dołączyć kuźwa do reprezentacji Japonii.
Znaczy, bo wiesz, bo futbol to jest ten sport, w którym o dziwo nie używa się nóg, tylko rąk. I rzucasz się tak nawzajem. No i się ludzie rzucają na siebie nawzajem.
No. I zawsze kiedy byłem dziecka, czułem to samo odnośnie Hope's Peak Academy. A, znowu zdjęcia z drona. To właściwie mamy już to samo.
No.
Hope's Peak Academy jest opłacaną przez rząd szkołą dla największej elity całego japońskiego społeczeństwa. Rekrutuje... Aha, no tak. Rekrutuje najlepszych studentów z każdej możliwej dziedziny, właściwie wszystkiego, żeby wnieść nadzieję i kształtować przyszłość siłą rzeczy. Kiedy Hope's Peak...
Że
Kiedykolwiek Hope's Peak Academy było wspomniane, to była kwestia czasu, kiedy ktoś powiedział coś w stylu: jeśli tutaj trafisz i uda ci się zdać tę szkołę, to jesteś ustawiany do końca życia.
tak jak bohaterowie jedynki, zajebiście są ustawieni te życia.
No stary. Cały świat jest ich, kurwa. Cały świat należy do nich, nie?
No, świat należy do tych, kto go biorą, podobno. Jak to nasz Aleksander Głowacki kiedyś powiedział, czyli Bolesław Prus.
No. A w jakiej to było książce w lalce?
Znaczy,
Czyli w takim szmacianym ludziku.
ja w szkole chodziłem do szkoły średniej imienia Bolesława Prusa i tam gdzieś był ten cytat wyryty. Nie wiem, skąd on pochodzi.
No i wiesz, to nie jest jakiś żart, czy jakieś, no, czy trochę, to nie jest żart, ani jakieś tam, nie wiem, że hiperbolizują.
Czekaj. A, dobra. W sumie coś czuję, że chyba w tej części będzie mniej Google Translate'a, bo widzę, że idzie tobie bardzo... Chociaż nie, jeszcze ja jestem, dobra, nie był.
No bo chyba już jednak żeśmy się wyćwiczyli do używania Google Translate'a, zresztą ja mam przy sobie jeszcze.
Nie no, prawda jest taka, że bo na studiach z filologii jakiegoś języka tłumaczenia to jest osobny przedmiot, bo tego się trzeba uczyć oddzielnie. Bo w pewnym momencie jak znasz język, to ty w głowie sobie już nawet nie tłumaczysz tego, tylko że rozumiesz, że jak masz step ladder, no to już się w głowie wytwarza obraz tej drabiny, tej rozkładanej.
No. No dobra. Wielu liderów, wielu czołowych, nie wiem, liderów, jakiś tam CEO czy coś, nie? Z różnych dziedzin, z różnych przemysłów i tak dalej, po prostu no ci najważniejsi, ci kuźwa dyrektorzy i tak dalej, profesorzy, to są właśnie w dużej mierze właśnie kończyli tę szkołę. No i właśnie tym jest właśnie Hope's Peak Academy, tak na dobrą sprawę, czyli jak mówili, to jest jak mówi tytuł, co nie? Akademia Nadziei. Szczyt Nadziei. No to żeś się kurde zdziwisz. Są dwa kryteria, żeby dostać się do tej szkoły. Żeby dostać się do... No.
Które musisz spełniać, żeby dostać się do tej szkoły.
Po pierwsze musisz...
No musisz być chyba...
No musisz być studentem, no musisz dołączyć do jakiego... Nie, musisz skończyć gimnazjum, chyba żeby się tam dostać.
Musisz być licealistą po prostu.
Musisz być licealistą.
Musisz być... No.
A po drugie musi być zajebisty, absolutnie najlepszy, totalnie najlepszy z najlepszych z najlepszych w tym, co akurat robisz.
Ale to jest głupie trochę. Czy oni nie mają jakiegoś programu do kształcenia?
Czyli jeśli na przykład zajebiście walisz konia, co nie, no to
<laughs> Ultimate Wanker. <laughs> A nie, nie. Ultimate... Czekaj.
stulejasz po prostu.
Jerk off guy?
Dobra, nieważne.
Nie, bo
Ale nie, czekaj, ale w sumie... Czy będzie w którejś części?
Wanker to Brytyjczycy mówią.
Czy będzie jakiś w którejś części? Bo to jest na dobrą sprawę dla dorosłych, no nie? Jakie tam jest PEGI?
Znaczy, no raczej trzeba być pełnoletni. Pamiętasz Mondo w pierwszej części, jak on się wyrażał?
No tak. No tak. No to i na przeszkodzie, żeby stworzyć jakąś postać, która jest Ultimate Porn Actor, czy coś.
No to chyba... Znaczy się w Witrójce jest postać, która po prostu bardzo dużo wali takich tekstów, które są, no nawiązanie do walenia konia i tak dalej.
No dobra. No dobra, dalej. No i nie ma żadnych tutaj, w tej szkole nie ma żadnych egzaminów wstępnych, jak na przykład w innych szkołach. U nas w ogóle nie ma na przykład egzaminów wstępnych, także...
Nie, no są.
Same chałupspiki, kurwa!
Są, u nas są egzaminy wstępnie. Mówisz o Polsce.
No chyba że w jakichś takich naprawdę wyjebanych w kosmos uczelniach.
Jeżeli wybierasz się na drugi albo trzeci stopień szkoły muzycznej, to masz egzamin wstępny, że musisz coś zagrać.
A, to chyba, że... Mhm.
Zresztą do pierwszego stopnia, jak te dzieciaczki idą, to też mają takie, że zanuć melodyjkę, który dźwięk jest wyższy, który niższy.
O, ty, to wiesz co, mam pomysł. Mam pomysł. Wiesz co, to mam pomysł. Wybiorę się do szkoły muzycznej. Wiem, gdzie jest u nas szkoła muzyczna nawet.
Tam na Kieracie, nie?
Wybiorę się do szkoły muzycznej. Co?
Tam na Końskim Kieracie.
Tam jest chyba ogólnie artystyczna.
No chyba tam.
Tam jest ogólnie artystyczna chyba gdzieś. No nic, w każdym razie wybieram się do szkoły muzycznej, co nie?
A co, chcesz się na saksofonie nauczyć grać?
Nie.
Na starość?
Wybiorę się do szkoły muzycznej, do ten drugi czy trzeci stopień, na te egzaminy wstępne, co nie, przyjdę w gajarku, prawda, z tym wszystkim, tam wszystkim przygotowany, z całym sprzętem, co nie. To co pan nam dzisiaj zagra? Wyciągam sprzęt, co jest sprzęt swój oczywiście, co nie, odpalam go.
Przez te oczy...
Dzisiaj zagram pierwszy rozdział Danganronpy dwójki. No i będę grać. Oczekiwałem tej ciszy. Dalej.
Wiesz co, podejrzewam, że tam chyba trzeba z listy sobie wybrać.
I jedyny sposób, żeby dostać się do tej szkoły...
No, szkoła musi cię wytropić.
No, jeden sposób, żeby się do tej szkoły, to szkoła musi cię wytropić. I tak działa Hope's Peak Academy, byle kogo nie biorą stamtąd.
Ale to jest moim zdaniem takie trochę głupie, że nie ma jakichś u nas programów doszkalających, że dopiero później ci się ujawnił ten talent, to takie liceum uzupełniające i trafiasz do Hope's Peak i tak.
Znaczy wiesz, jeśli komuś się trafił talent dopiero po 30 czy ten, no to chyba nie ma się sensu przejmować kimś takim, nie?
No w sumie.
W stylu Mozarta, on komponował, jak miał 5 lat, no to ponoć. No to wiesz, no to
3 lat. On chyba
w 3 lat to już zaczął się chyba tego tam uczyć coś, nie?
w wieku 3 lat chyba napisał pierwszy utwór, w wieku 9 lat symfonię, a w wieku 12 całą operę.
I taki ktoś się może dostać do Hope's Peak Academy, chociaż mam wrażenie, że tak nie wiem, czy by to było potrzebne specjalnie w tym momencie. No cóż, nieważne.
Myślę, że hajsu by mu nie starczyło, bo on w pewnym momencie miał problemy z hajsem.
No dobra, ale z powodu tych talentów... A no to może by go... Znaczy możliwe, że tu nie ma czesnych, co nie? To im zależy.
Znaczy nie, to kosztuje.
Hope's Peak?
No, w anime się to wyjaśnia.
No, biorąc pod uwagę Ron P1, to faktycznie kosztuje. No dobra, ale dobra, w każdym razie
No, no przecież Hagakure to by nie musieli się spukać.
z powodu talentów tych, którzy zostali wybrani, studenci Hope's Peak Academy są nazywani... I znowu będzie darcie mordy. Czuję się jak na koncercie heavy metalowym.
A mówiłem ci, idź do klasy jazzowej, ale nie.
No ale dobra. No ale nawet jeśli ostatecznie dostałem się do Hope's Peak Academy, tej szkoły, o której marzyłem bardziej niż o czymkolwiek. Dziwne, o czym ty marzyłeś w jego wieku? Liceum.
No, w tym wieku też mają ludzie jakieś swoje marzenia, żeby dostać się do jakiejś fajnej szkoły.
No.
No bo, a powiedz mi, Drakonie, co ty byś wybrał? Wolałbyś się uczyć w szkole, która nauczy cię jakichś tam randomowych dat, których zapomnisz zaraz po ukończeniu? Czy wolałbyś iść do szkoły, która faktycznie nauczy cię jakichś fajnych umiejętności, które...
No ale skąd będziesz wiedzieć, nie?
No, bo są opinie na temat szkoły różne.
To, że to jest kurwa Hope's Peak Academy, To, że to jest jakieś Hope's Peak Academy, wyjebana w kosmos uczelnia, to wcale nie znaczy, że można się tam nawet czegokolwiek nauczyć, bo jest na pierwszym miejscu, na pierwszym miejscu na liście najlepszych uczelni czy coś, kurwa. Hope's Peak jest tego najlepszym przykładem chyba, nie? Idziesz do Hope's Peak Academy, jeb, musicie mordować się nawzajem. I w sumie tak jest w życiu. Idziesz do jakiejś wyjebanej uczelni w kosmos, jeb wyścig szczurów, musicie mordować się nawzajem. W sensie... Wrzucać sobie kłody pod nogi, żebyś ty wyszedł na tego najlepszego. Włazić w dupę dyrektorowi i tak dalej. No. Od prestiżowa uczelnia, dalej. No prawda jest taka, że... Tu coś o torrentach chyba, papiry. Nie, dobra. Że moje jakby moje okoliczności, że moja historia jest troszeczkę inna niż tych wszystkich innych moich ziomów.
Okoliczności. No, która się wyjaśni w anime. No ale cóż.
No dobra, ale olejmy to na razie. Zresztą zaraz się zorientujecie i to nie jest nic jakiegoś... Nie jest to nic istotnego jakoś specjalnie, żeby o tym gadać, to co właśnie w tej chwili robię, no także no nic. No dobra, najpierw się przedstawię. Kuźwa.
No, w końcu.
Normalnie jak Spider Universum. No dobra, jeszcze jeden ostatni raz. Nazywam się Peter Park. Dobra.
Dobra, klikaj ten już.
Ile oni się tam przedstawiali, to ja
Klikaj ten lewy.
I'm not so special that I have to introduce myself, and formalities are always a little embarrassing.
Nie jestem jakiś specjalny, żeby się jakoś specjalnie przedstawiać, prawda? I jakieś formalności troszeczkę mnie jakoś... No nie lubię w takie rzeczy.
Well, this is what's expected. I guess that's how I should think about it.
No dobra, w sumie tego się można było spodziewać. Dobra, potem się... Dobra, tak chyba powinienem się... Chyba tak właśnie o tym powinienem myśleć, także...
My name is Hajime Hinata.
Hinata! O, ale tutaj jest jeszcze w dobrą stronę, czy nie? Jak on ma na imię?
Że co?
On ma na imię Hinata czy Hajime?
Hinata Hajime, czyli imię Hajime.
Aha. To powinien trafić do jedynki! Nie, nie. Dobra.
Pozdrawiamy wszystkich widzów, którzy znają japoński w jakimś tam stopniu.
W takim, że wiedzą, co to jest Hinata. Znaczy ten. Hajime.
Hajime.
<laughs> Hinata to pewnie wszyscy wiedzą akurat, co to jest.
Ja wiem, bo na karate
A kto? Albo kto?
ja na karate chodziłem przez 2 lata, no to wiem.
Czekaj, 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 stop. Czekaj, bo rwie.
Dobra, do tych no wiem. No to minie zaraz.
Dobra, możesz mówić.
Czekaj, wiesz co, wezmę sobie... Wiesz co, actually skorzystam z tego, że mam 3 ekrany i zrobię sobie coś takiego, Ping 888. No, no, zajebiście. Dobra, jak tak dalej będzie trwało, no to... No ja mam co jakiś czas takie duże pingi dosyć.
No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym razie to jest Hinata Hajime. Od tego powinniśmy zacząć.
Po angielsku Hajime
Idea, coś cię przerywa.
Hinata.
Tak, pseudonim Hinata Hajime. Czyli Hajime Hinata.
Dobra. Ale powiedz mi, czy on nie ma za małych cycków jak na Hinatę?